Po raz kolejny mieszkańcy miasta mogli porozmawiać z burmistrzem Markiem Mrozowskim za pomocą czatu. Tym razem tematem rozmów był program Mieszkanie. Program, który dla mieszkańców jest niezwykle istotny. Podobnie jak poprzednim razem, czeladzianie zadawali przeróżne pytania.
Pytania były bardzo interesujące. Mieszkańcy pytali głównie o wysokość czynszów, planowane podwyżki czynszów, budownictwo mieszkaniowe było źródłem ciekawych pytań. No i generalnie cała polityka mieszkaniowa widać, że budzi bardzo duże zainteresowanie wśród mieszkańców naszego miasta.
Dodatkowo poruszano tematy dotyczące ceny mieszkań, opłaty za mieszkanie i różnic w opłatach za mieszkanie ogrzewanych piecem kaflowym w porównaniu do tych z centralnym ogrzewaniem.
Było pytanie o odnawialne źródła energii, łącznie z pytaniem o zwrot kosztów inwestycji.
Jak widać, ważna dla czeladzian była także ekologia. Kolektory słoneczne, które są zamieszczone już na kilku budynkach miasta, spełniają swoje zadanie i cieszą się sporym powodzeniem. Kolejne 60 minut rozmów z burmistrzem za nami. 60 minut, które na pewno nie dało odpowiedzi na wszystkie możliwe pytania, ale pozwoliło wyjaśnić kwestie najistotniejsze. Ale spokojnie, na pewno będzie jeszcze okazja do rozmowy zarówno za pomocą internetu, jak i osobiście.